Po raz piąty z rzędu Państwowa Wyższa Szkoła Zawodowa w Lesznie zdobyła pierwsze miejsce w Akademickich Mistrzostwach Polski w swoim typie. Uroczyste wręczenie nagród odbędzie się dwudziestego października w Warszawie.
Ostatnią konkurencją zaliczaną do akademickich Mistrzostw Polski było żeglarstwo. Zawody rozegrano na terenie Centralnego Ośrodka Sportu Akademickiego w Wiklasach. Na jeziorze Niegocin rywalizowało siedemdziesiąt siedem załóg z trzydziestu sześciu uczelni z całego kraju, a wśród nich także studenci Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej z Leszna w składzie Zbigniew Kasprzak, Hanna Grzybowska i Karolina Rusnarczyk. Klasyfikację generalną Akademickich Mistrzostw Polski w żeglarstwie wygrała załoga Uniwersytetu Gdańskiego. Drugie miejsce przypadło żakom z Uniwersytetu Warmińsko-Mazurskiego z Olsztyna, a trzecie Politechnice Warszawskiej. W klasyfikacji państwowych wyższych szkół zawodowych najlepsi byli studenci z Nysy przed Piłą i Lesznem. Nasi reprezentanci już przed tymi zmaganiami zapewnili sobie piąte z rzędu mistrzostwo w swoim typie uczelni. Podsumowanie akademickich Mistrzostw Polski dwa tysiące dziesięć dwa tysiące jedenaście zaplanowano dwudziestego października w Warszawie, a relacje z wręczenia nagród obejrzeć będzie można na stronie internetowej A Z S T V.
Dla A Z S T V z Leszna ze Słonecznik... Nie no, nie ma... Ze Słonecznego? Ze Słonecznego Leszna dla A Z S T V Elwira Schmidt.